Witajcie w poradniku do Geometry Dash. Dzisiaj omówię przesuwające się obiekty. Na początku budujemy obiekt, który chcemy wprawić w ruch. Później bierzemy Edit, zaznaczamy Swipe, aby pokazywał się nam coś takiego. Zaznaczamy nasz obiekt dokładnie. Bierzemy Edit Group oraz przypisujemy do grupy, w tym przypadku do pierwszej. Jak widzicie, możecie przypisać to do grupy każdej. Jeśli chcecie grupę zmienić na przykład na drugą, musicie tamtą tak jakby odkliknąć i ustawić inną. Ja w tym przypadku ustawię sobie pierwszą. Gdy już nasz obiekt jest przypisany do grupy, czas wprawić go w ruch. Wybieram w tym celu tą zakładkę oraz Move. Tą ikonkę stawiam tutaj. Nasz mechanizm będzie się uruchamiał po minięciu przez ikonkę tej właśnie linii. Teraz nadszedł czas na edytowanie naszego mechanizmu. Klikamy Edit oraz Edit Object. Tutaj mamy cały panel sterowania. Na początku może to się wydawać trudne, ale jak zaraz zobaczycie, takie to nie jest. Pierwszym krokiem jest oczywiście przypisanie to do takiej grupy, do jakiej przypisaliśmy nasz obiekt. Na panelu sterowania można zaobserwować trzy osie. Pierwsza odpowiadająca za czas, druga za przesuwanie się w boki i trzecia odpowiadająca za przesuwanie się do góry i na dół. Jeśli chcecie efektownie modyfikować poziomy właśnie za pomocą tej oto komendy lub mechanizmu, musicie pamiętać, że 10 takich jednostek to jest jedna kratka. W tym przypadku cała przeszkoda będzie się przesuwała w górę. Na panelu znajduje się także Move Time, czyli czas, w jakim przedmiot ma się przesuwać na ustalone przez nas miejsce. Tutaj akurat 40 jednostek w lewo, czyli 4 klocki. Jak ustawimy sobie dłużej, to oczywiście sam obiekt będzie nam się poruszał wolno. Lecz jeśli zedytujemy to w ten oto sposób, będzie natychmiastowy efekt, prawie natychmiastowy. Jak widzieliście, było to bardzo, ale to bardzo szybko.
Mam nadzieję, że dzięki temu poradnikowi zrozumieliście mechanikę gry. Jeśli materiał się spodobał, pamiętajcie zostawić łapkę w górę oraz subskrypcję na moim kanale. Gdy dobijemy 20 lajków na kanale, pojawi się kolejny poradnik, ale tym razem z bloków niewidzialnych. W komentarzu pod filmem możecie napisać także, czy Wam pomogłem w realizacji Waszego nowego poziomu. Ja wszystkie komentarze oznaczę serduszkiem i możecie także podać ID swojego poziomu. Może w przyszłości, gdy jakiś poziom mi się spodoba, nagram go właśnie na mój kanał. No i cóż mam więcej mówić? Żegnajcie, cześć!
Wherever I go, wherever I see, I remember you. If you remember me.